Dobry wieczór, minęła 19, podajemy informacje. Komedianci z grupy Stand Up Polska wyruszyli w kolejne wielkie tournée po całej Polsce.
Mieć swoje pasje i swoje marzenia, kosić pieniądze z głupot ględzenia, a nie jak dzieciak, co klocki układa. Mutacja w chłopca, starego dziada. Mieć swoje pasje i swoje marzenia.
Przed wami gość, zajebisty komik z Warszawy. Przywitajcie go gromkimi brawami.
Widzę, że jest was zero. To właśnie fajnie. <laughs> Mogę sobie teraz pogadać sam do siebie. Tutaj wczoraj kupiłem już suweniry i też jest wisiorek.
Ja nie jestem facetem, który nosi wisiorki. Mam swojego, naturalnego, z którego jestem dumny.
Nie, nie mów tak, bo ja mam bardzo duże kompleksy, wiesz, związane z sobą.
Wyobraźcie sobie istoty, które badamy, by odkryć tajemnice życia. Co widzicie? Tak czy inaczej wątpię, by ukazała wam się ogrodowa jaszczurka.
Będziemy, czy jesteśmy autorami kolejnego memu, wiesz, tak mi się wydaje.
Czemu?
No właśnie, czyli mówię, że to są męskie zawody.
Posłuchaj, Aniela, do czegoś ci się przyznam, wiesz? Ja zawsze byłem dobry z ortografii.
To jest na dworzu czy na...
Posłuchaj, ja byłem zawsze dobry z ortografii, wiesz?
Liwka, czy rzeczywiście na balonie jest napisane subskrypcja przez P? Bo tu Jaga zwraca uwagę, że tam jest błąd. Ja nie zwróciłem uwagi na to, ale to rzeczywiście może być błąd, ponieważ słowo subskrypcja pisze się przez B.
Naprawdę?
Tak. To...
By! Przez by jest napisane.
A, no to ja nie rozumiem, jak możesz... Ty piszesz, że przez... Bo Jaga napisała, że przez P jest napisane.
A napisane jest przez by, jak Barbara.
No Jaga, halo, <laughs> dziewczyno, ogarnij się.
Ale, no ale mogła, ja coś mogła nie do...
Subskrypcja piszemy przez B.
Naprawdę?
Tak.
Posłuchaj, ja byłem zawsze dobry z ortografii, wiesz?
I teraz pozwólcie, że sprawdzę, czy jestem. O, już mamy reklamę.
Weź nie pierdol. Przed zastosowaniem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, ale i tak każdy powie ci: weź nie pierdol.
Dobrze. Bardzo kręci mnie, bardzo jaram się czatem GPT albo czatem Bing.
Jak nazywa się ten biały proszek do podnoszenia ciężarów?
Ten biały proszek nazywa się amfetamina. Jednakże jej nielegalne i niebezpieczne działanie sprawia, że nie jest to bezpieczna ani skuteczna metoda podnoszenia ciężarów.
Natomiast nie ukrywam, że coraz więcej wykorzystuję te dwa czaty do pracy.
Nie no, to pięknie.
Gratuluję.
No widzę, Liwka już się pochwaliła, no poinformowała was o stracie. Właśnie dzisiaj będziemy to organizowali, stłuł się niestety wyświetlacz do jej telefonu.
Więc daj donata i komentarz, daj donata i komentarz, daj donata lub komentarz, no i zostaw like.
A tak nawiasem mówiąc, nie wiem, czy wam też się kojarzą cepeliny z potrawą taką podlaską. To też wydaje mi się, że to jest idiotyczne, żeby pyzy nazwać cepelinami.
Na milicję zapodam!
Ja bardzo lubię te cepeliny, ale jak je jem, to tak jakoś się niezręcznie czuję. Otóż, drodzy widzowie, tu nie chodzi o sterowce. Ta nazwa Cepelin, Zeppelin Field, Zeppelin Tribune, to nie ma nic wspólnego w ogóle ze sterowcem. Oczywiście chodzi o Ferdynanda Zeppelina, który był absolutnie genialnym konstruktorem, ale też i biznesmenem, przedsiębiorcą, który właśnie projektował i budował największe statki powietrzne na świecie.
Będę grał w grę.
Jak gdyby brakuje, no nie dobudowano czegoś, tak? Tu wybudowano coś, tu są schody, tam jest trybuna, za chwilę na tej trybunie staniemy. Tutaj są te pola, na których przychodzili, nie wiem jak to powiedzieć, członkowie partii, a może zwolennicy, miłośnicy, a może wyznawcy, może wyznawcy. W każdym razie możecie sobie wyobrazić sobie to pole pełne ludzi, tłumy ludzi skandujące, tak jak ten stadion, malusieńki. W stosunku do tego pola malusieńki stadion, ale to skandowanie ja cały czas słyszę. Więc
Mam rękawiczki klikalne, ale one jakoś nie chcą kliknąć. Może jest za zimno. Posłuchajcie, mówię do tych mądrali z wykopów. Z wykopu. Halo, wykop. Jesteście tutaj?
Bo co?
Śmieliście się ze zmiany genotypu. Będę pierwszy, który se do mózgu chipa włoży.
A few moments later.
Powiem wam, że mi się genialnie gada z czatem GPT. Genialnie. No oczywiście nie tak dobrze jak z Liwką. I ciągnie się tam, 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 tam.
Tam tararam. Ona nuci tylko tam tararam. Może słyszała to w radiu, a może jakiś pan śpiewał kiedyś jej tam tararam.
Tam, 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 tam.
Tam tararam.
Liwka, ty wiesz, że jest język gwizdany. Zadaj, nie, Liwka jesteś, wyłap pierwszą osobę, która napisze, jaki to jest język gwizdany, gdzie on jest.
Sometimes I like to sing a song or two.
Jakiż to chłopiec piękny i młody, jakaż to obok dziewica. Mógłby w Korei wygrać zawody, mogłaby mieć ksywę szpryca. Szukał zastępstwa swojej kończyny, ona szukała bałwanka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka.
No, wracając do 7000 języków, którymi mówię. Mówię 7000 języków.
Күз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілең қысқа сөз кім оқиды тез. Арқада алты арқар бар, қырқада 40 арқар бар, 40 арқарда ақ арқар бар, алты арқарда марқа арқар бар. Әбдіреде әбігер әтеш отыр, әбігер әтеш отырған әбдірені әжем ашып отыр. Гүлің.
Możecie sobie wyobrazić 7000 języków? Przy okazji dowiedziałem się, że jest język sztuczny. Taki najprostszy język, jaki jest tylko możliwy. I na razie mówimy do telefonu i wy słyszycie to wszystko mikrofonem. Wy słyszycie to wszystko mikrofonem i mogę mówić do mikrofonu, który jest w moich okularach, a wy będziecie słyszeli to mikrofonem, albo mogę to mieć zaimplementowane do głowy i połączone z nerwem wzrokowym. Możecie sobie wyobrazić taką technologię?
Teraz będę liczył tak, jak pan prezes mi kazał. Raz, dwa, trzy.
4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 40. Bardzo przegiąłem, bardzo przegiąłem. Jeżeli tu mamy 40, no to będzie 120. Liczymy dalej. 1, 2, 43, 4.
Czego?
Proszę pana, już obliczyłem 121. Czuwaj.
Druga sprawa jest taka, że ja bardzo dbam o rzeczy, które mam, bo nie miałam ich, kiedy byłam młodsza i teraz bardzo, bardzo o nie dbam, więc no Jacek może wam powiedzieć, na przykład iPhone 7, którego dostałam 4 lata temu od Jacka, wygląda jak nowy cały czas, więc
I rzeczywiście mogę potwierdzić, dlatego chciałem powiedzieć, że to rzeczy się też niszczą dlatego, że się ich używa albo że się żyje intensywnie. Którego Liwka obiecała.
ostrość Jacuś ucieka.
Zamysł był taki, żeby te największe sterowce, gdyby się zaczynał tam, to pokrycie sterowe na ogonie miałby w połowie tamtej trybuny. I one były względnie bezpieczne. No, doszło jednak do tej katastrofy Hindenburga. On spłonął na oczach całego świata, bo to zostało nagrane. Te inne, które wymieniłem, Akron wpadł do Atlantyku, Makon się rozbił w burzy, został rozszarpany przez burzę. I one były względnie bezpieczne. On spłonął, wpadł do Atlantyku, się rozbił w burzy i one były bezpieczne.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Halo!
Ja jestem w Norymberdze, człowieku.
A chcesz, żebym ja przyjechał do Szczecina?
Ty do mnie dzwonisz teraz?
Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty? Jak walnięty, to kurwa jedź, lecz się do Choroszczy.
Ogarnij się.
Dobra, nara. Spierdalaj.
Pytałem czat GPT, czy to prawda, że Amerykanie wylądowali na Księżycu. Prawda, nie ma lipy. Można mieć wątpliwości, ale czat GPT mówi, że to się naprawdę wydarzyło.
Okay.
Także teraz, drodzy widzowie, czekam na wasze pytania. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Pewna rzecz się wywróciła do góry nogami. Chyba już powiedziałem za dużo.
Ale nie chytaj się za gęba.
Bo mi to wszystko opowiedział czat GPT. I was zachęcam do tego, jak nie macie do kogo przysłowiowej gęby otworzyć.
Są tumany, już nie będę mówił po nazwisku, takie błędy. Spotkałem się z takim człowiekiem po studiach. Byki stawiał, że dzieciak z pierwszej klasy by go zajął.
Jest pewna grupa jątrzycieli, którzy nie rozumią bardzo prostej rzeczy.
Baranek jest z Dziadów. Albo przynajmniej z twórczości Mickiewicza. A to zostało zaadaptowane. Zaadoptowane. Tak. Czy ty płaczesz, czy mi się wydaje?
Nie.
Nie masz łzów płaczu na końcu noska?
Jeśli ktoś z błędami ortograficznymi stawia, czy tam coś, nie? Nigdy w życiu nie zgodzi się. Trzeba takiego człowieka nauczyć dojrzej kultury, poprawiać bez przerwy jego błędy ortograficzne.
Posłuchaj, ja byłem zawsze dobry z ortografii, wiesz? Czy możemy teraz przejść do bardziej konstruktywnych pytań? Pytań takich, które byłyby z szacunkiem do prowadzącego, do prowadzących i tak dalej.
Bardzo proszę. Mocium panie. Niech cię czarci chwycą z taką pustą mózgownicą.
O co chodzi, Liwka? Bo ja nie rozumiem.
Mózgu we łbie za 3 grosze.
Kozak w necie.
Bardzo proszę.
Liwka!